Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Justyna Wasiak i reprezentuję firmę SumiAgro. Proszę Państwa, aktualnie znajdujemy się na plantacji truskawki, ponieważ chciałam Państwu opowiedzieć o najnowszych i jeszcze bardziej skutecznych metodach walki z chorobami i szkodnikami w uprawach jagodowych. Na plantacji truskawki plantatorzy najczęściej borykają się z trzema najpoważniejszymi chorobami, do których należy szara pleśń, mączniak prawdziwy i biała plamistość liści. Choroby te są na tyle poważne, że potrafią bardzo mocno zredukować plon i bardzo mocno obniżają jakość tego plonu, na co niestety nie możemy sobie pozwolić w aktualnej sytuacji. Najłatwiej i najwygodniej zwalczać te choroby, stosując preparaty, które mają najszersze spektrum zwalczanych patogenów. Do takich preparatów należy nowość firmy SumiAgro, preparat Yamato 303 SE. Cóż to takiego jest Yamato? Proszę Państwa, Yamato składa się z dwóch bardzo dobrze znanych substancji aktywnych. Pierwsza to jest tiofanat metylu. Substancję tą można również znaleźć w preparacie Topsin. A druga substancja to tetrakonazol, bardzo dobra substancja mączniakobójcza. O ile te substancje są bardzo dobrze znane, o tyle formulacja jest innowacyjna, ponieważ formulacja SE to są niejako dwie formulacje emulsji i zawiesiny. Preparat Yamato wykazuje działanie systemiczne. Co to oznacza? To oznacza, że roślina pobiera substancję aktywną i wraz z sokami rozprowadza ją i doprowadza do nawet trudno dostępnych miejsc. To ma bardzo ważne znaczenie w przypadku działania interwencyjnego, ale Yamato wykazuje również działanie zapobiegawcze. Bardzo dobra informacja jest też taka, że preparat Yamato można mieszać z innymi preparatami. Takim preparatem jest na przykład produkt Mospilan 20 SP. Preparat Mospilan jest insektycydem o najszerszym spektrum zwalczanych szkodników dostępny w Polsce. A taka ciekawostka to to, że od tego roku jest dostępny w bardzo wygodnej formie woreczków wodno-rozpuszczalnych. Proszę Państwa, mieszanina Yamato i Mospilanu to jest jeden zabieg, ale tym zabiegiem zwalczacie Państwo najpoważniejsze choroby w uprawach roślin jagodowych, do tego zwalczacie bardzo trudne szkodniki. W uprawie truskawki to jest na przykład kwieciak truskawkowiec, to są wciornastki, zmienniki czy na przykład opuchlaki. Bardzo ważne jest też to, że te choroby, o których ja wspomniałam, dobrze byłoby zwalczać również na początku ruszenia wegetacji, ale wiemy doskonale, że nie było ku temu odpowiednich warunków, ponieważ temperatura uniemożliwiała wykonanie takiego zabiegu. W takiej sytuacji należałoby zastosować produkty, które można stosować w niższych temperaturach. I do takich właśnie produktów należy zarówno preparat Yamato, jak i preparat Mospilan. Ważne jest to, żeby temperatura nie była niższa niż 5 stopni.
Kolejną bardzo dobrą informacją, jeżeli chodzi o produkt Yamato, jest jego rejestracja. Proszę Państwa, produkt Yamato można stosować również w innych uprawach jagodowych. Nie trzeba ograniczać się wyłącznie do uprawy truskawki. Jakie to są uprawy, jakie to są choroby, za chwilę Państwu powiem. Powiem na początku, że zwalcza bardzo szerokie spektrum tych chorób. Do tych chorób należy na przykład zamieranie zgorzele pędów, antraknoza borówki, opadzina liści porzeczki, biała plamistość liści, tak jak powiedziałam w truskawce, mączniak prawdziwy czy na przykład szara pleśń. Można stosować Yamato w takich uprawach jak agrest, borówka, malina, jeżyna, poziomka, wspomniana truskawka czy na przykład winorośl. Proszę Państwa, macie Państwo bardzo dobry, bardzo uniwersalny preparat w bardzo korzystnej cenie. Chciałam jeszcze Państwu powiedzieć, w jakich dawkach należy stosować preparat Yamato. Zalecane dawki to jest od 1,2 do 1,5 litra na hektar. Ja polecam dawkę 1,5 litra na hektar. Termin zabiegu to jest od momentu pojawienia się pierwszych objawów choroby do końca kwitnienia, czyli kiedy pojawiają się zawiązki owoców, tych zabiegów nie należy już wykonywać.